Hej Yuri, lecę do Bowery. Muszę dopilnować, żeby Michaels bezpiecznie dotarł do nowego schronienia.
Silver Sable dała jasno do zrozumienia, że nie jesteś tam mile widziany.
No i co mi zrobi? Zastrzeli mnie?
Szczerze? To prawdopodobne.
Ach, no dobra, będę w okolicy, ale nie za blisko. Na wszelki wypadek. To jest Bowery.
Oddziały Sable, tu centrala. Jesteśmy gotowi, doktorze. To oddech diabła?
Nazywa się GR-27, nie? Po prostu uważajcie. W niewłaściwych rękach może.
Bez obaw, jesteśmy najlepsi.
Od razu mi lepiej.
Kod 381, paczka jest w drodze. Tędy, panie Michaels. Co tam się dzieje? Wróg! Chronić paczkę! Zabrać!
Witaj na pokładzie, doktorze.
Puszczaj! Damy radę!
No tak, tak, jasne.
Yuri, ścigam Martina Lee. Myślę, że ma doktora Michaelsa i oddech diabła.
Przyjęłam. Jadą do ciebie kolejne jednostki.
Na szczęście wziął Michaelsa żywego.
Pewnie po to, żeby stworzył kolejne oddechy diabła.
Nie, muszę zatrzymać tę ciężarówkę. Czy czołg? Czy co to jest?
Tu Sable International. Jesteśmy upoważnieni do użycia siły ze skutkiem śmiertelnym. Nie będzie więcej ostrzeżeń.
Wow, wow, tam jest broń biologiczna!
Wszystkie jednostki, strzelać!
Ua! Czemu nagle wszyscy strzelają rakietami?
Spidermanie, wycofaj się! Przeszkadzasz w tej operacji!
Wybacz, ale nie zgadzam się na operację Masakra na Manhattanie!
Strzelajcie!
Muszę się zająć tymi typkami w ciężarówkach, zanim złapię Lee. Nie! Wow! Nie! Co do... Nie!
Otworzyć ogień!
Sable, zabijecie kogoś!
Cel stracony. Namierzam.
On nadchodzi! Nadchodzi i zgładzi wszystkich grzeszników! Przepraszam! Lee, dawaj walizkę! Nie!
Jak ci idzie? Złapałeś już Lee?
Pracuję nad tym!
聪明，快快点，抓到所有的东西！
Nie, nie! Ja to wezmę!
Co ty mi robisz?
Daję ci nowe spojrzenie!
Co jest grane?
Muszę być szczery. Miałem nadzieję cię tu ściągnąć. Moje zdolności dają mi pewną siłę perswazji.
Obserwowałem cię. Czekałem na ciebie w ratuszu, ale się nie zjawiłeś. Gdzie byłeś?
To jest prawdziwe? Czy mi się przywidziało?
Przykre, że tyle ludzi zginęło porzuconych przez bohaterów. Ten funkcjonariusz ocalił ci życie, prawda? Był tu z twojego powodu. A Norman chciał go wykorzystać. Głupi gest, prawda? A gdzie wtedy był Norman? Uciekał jak jakiś szczur. Wiedział, co się wydarzy i zwiał. Norman to rak, który toczy to miasto. Trzeba go usunąć wraz z wszelkimi przejawami korupcji. Norman kryje się za maską kłamstw. Rozbiję ją i obnażę go. Załóż maskę! Zostań jednym z nas!
Dzięki, ale nie skorzystam!
Tak czy inaczej, dołączysz do mnie!
O.
Ta masa ludzi, których straciłeś, bezbronne ofiary, których nie ocaliłeś.
Martin! Masz ich krew na rękach!
Możesz powstrzymać Osborna. Masz wielką siłę. Ja mogę dać ci wolę. Ich ciała wypełniły rynsztoki, a ty nie zrobiłeś nic!
Wszystkich nie uratuję!
Co to jest jedno życie? Prosta wymiana. Jedno życie za miasto dusz. Bronisz Osborna, gdy ten kryje się w swojej wieży?
To niemożliwe!
Pokaż swą prawdziwą siłę! Na kolana! Ściągnę ci maskę i obnażę cię.
Cienie przysięgły mi wierność, a ja dam im siłę!
Maska! Muszę zniszczyć maskę! Nie opuszczę cię w mroku, Martin!
Złamię cię! Zdepczę twój umysł! Nie możesz!
Możesz wrócić do światła!
Znajdę twój... Nie!
W porządku?
Wzięli to?
Tak. Powinienem się martwić?
Bardzo.
Rozchwytywany jesteś!
Gdzie surowica?
Przepadła.
Didiskoja! Też mi superbohater. Myślisz, że pomagasz, ale tylko pogarszasz sprawę. To twoja wina.
Moja? To wy mieliście go chronić. Jeden nie wystarczy?
Stój! Trzeba powiadomić pana Osborna. Pójdę z nią. Dziękuję. Nie zapomnę tego.